Cześć wszystkim, witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie po dość długiej przerwie. Natomiast postanowiłem nagrać dzisiaj kolejny materiał. Dzisiaj będzie w sumie materiał na temat Fame MMA. Jak wiecie, bardzo lubię sporty walki, głównie boks. Dlatego też postanowiłem się podzielić swoją opinią na temat dwóch walk, które bardzo, bardzo mnie interesują. Może nie jest to najwyższy poziom sportowy, natomiast uważam, że te starcia mogą dostarczyć wielu emocji. Dlatego też postanowiłem właśnie na ten temat dzisiaj nagrać. Oczywiście każdy ma inne typy, każdy ma inne tutaj ulubione walki na pewno na tej gali. Natomiast no ja podzielę się z wami opinią na temat tych dwóch walk. Pierwsza walka, o której chcę tutaj powiedzieć, będzie to walka pomiędzy Piotrem Bestią Piechowiakiem z Piotrem Szeligą. Druga natomiast to oczywiście Don Kasjo z Marcinem Najmanem. Więc zaczynamy od tej pierwszej walki. Najpierw oczywiście spojrzymy, z kim walczyli. Więc jeśli chodzi o Piechowiaka, walczył z Marcinem Najmanem. Jeśli chodzi o tą walkę, widać było, że był dość dobrze przygotowany. Pokazał naprawdę dość dobre przygotowanie techniczne. No i ten cios, który znokautował Najmana. Całkiem, całkiem naprawdę dobra walka. Jeżeli chodzi o walkę Szeligi, no to cóż, tutaj tak naprawdę walka była średnia. Jedynie szacunek za to, że pokazał charakter, wytrzymał te dwie rundy. Jeśli by była trzecia runda, nie wiadomo, jakby się to skończyło. Prawda jest taka, że na punkty wygrywał zdecydowanie Krystian Pudzianowski. Walka między tymi dwoma panami, no to będzie walka tak naprawdę byłego hokeisty, który teraz niby uważa się za jakiegoś kulturystę, motywatora, którym tak naprawdę nie jest. Plus oczywiście teraz mający się za nie wiadomo kogo w sportach walki. No jeżeli taki pan Piotr Szeliga próbuje wyzwać Mariusza Pudzianowskiego, który tak naprawdę można powiedzieć, że jest zawodnikiem MMA, no to coś chyba jest tutaj nie halo. No taki freak jak Piotr Szeliga, no nie jest zawodnikiem sportów walki i chyba nigdy tym zawodnikiem nie będzie. Wiadomo, no całe to Fame MMA, no to z zawodami dużo wspólnego nie ma i z prawdziwym sportem.
Co do Piechowiaka, wiadomo, to też jest dość mocno kontrowersyjna postać, natomiast no, trzeba przyznać, że był bardzo dobrym strongmanem, był dobrym kulturystą, więc sporo tego, jeżeli chodzi o te aspekty sportowe, ma. Też ma sporo sukcesów, więc tutaj, jeżeli chodzi o strony sportowej, wydaje się, że Piechowiak powinien być lepszy. Co do samego przewidywania walki, uważam, że na pewno ta walka nie potrwa pełnego dystansu. Jest to niemożliwe, żeby obydwoje wytrzymali pełen dystans. Na pewno kondycyjnie widać, że będzie lepiej przygotowany Piechowiak. Widać to nawet po jego sylwetce, po zajawkach z treningu. Widać, że naprawdę potraktował to dość, dość poważnie. Co do Szeligi, no nie do końca widać, żeby traktował to w sposób jakiś bardzo, bardzo profesjonalny. Widać, że ta sylwetka się praktycznie nie zmienia, jest dość duży, masywny, więc no kondycyjnie może być słaby. Co do tej walki uważam jednak, że zwycięzcą będzie Piotr Piechowiak, że nastąpi to przez knockout. Myślę, że pierwsza, druga runda maksymalnie, takie jest moje zdanie. Oczywiście liczę też na wasze zdania, co o tym sądzicie. Druga walka to jest walka, która tak naprawdę nie wiem, co o niej sądzić, bo z jednej strony jest to sportowiec, jaki by nie był, ale sportowiec. Z drugiej strony jest to ktoś, kto tam kiedyś trenował boks i później poszedł w melanże, zabawy i tak dalej. Osobiście nie jestem wielkim fanem Marcina Najmana. Uważam, że zmarnował swoją karierę, bo tak naprawdę przez tchórzostwo przegrywał swoje walki. Nie ukrywając, że walka z hardkorowym Koksem bądź też z Trypsonem, no to była porażka z punktu widzenia głowy. No, nie ujmując nikomu nic, ale ani Trypson, ani hardkorowy Koksu nie są i nie byli zawodnikami MMA, ani żadnymi innymi. Tak naprawdę rzucili się na Najmana, położyli go, no i że żaden zawodnik, który naprawdę myśli, nie zrobi po prostu gardy i nie schowa się i tylko tyle, żeby nie dostać po twarzy za przeproszeniem. Także on tutaj wydaje mi się, że przegrał bardziej z samym sobą niż z przeciwnikami. Tak naprawdę z ostatnich walk, no to ta walka właśnie z Bestią Piechowiakiem, gdzie przegrał rzeczywiście z punktu widzenia sportowego typowo. Wiadomo, no jest to waga ciężka, jeden cios może bardzo, bardzo dużo zmienić. Co do Kasjo, tak naprawdę ja bardzo, bardzo nie lubię tego człowieka. On mnie po prostu wnerwia, jego styl bycia, jego te melanże i tak dalej. Uważam, że taka osoba nie powinna w żaden sposób propagować sportu, nazywać się jakimkolwiek sportowcem, ponieważ on sportowcem nie jest i raczej nigdy nie będzie. Uważam to starcie za naprawdę bardzo, bardzo dziwne, gdzie mierzy się naprawdę sport z jakimś melanżem.
Uważam tak, no, że jeżeli Marcin Najman przegrałby tą walkę, to by dla niego była naprawdę kompromitacja totalna. Jeżeli były sportowiec, który osiągnął coś na zawodowych ringach, przegrałby z taką postacią jak właśnie Don Kasjo, no to już naprawdę powinien się schować totalnie, zakopać 3 metry pod ziemią i schować się tam i nie pokazywać nigdy nikomu, ponieważ no to już by był obciach totalny. Ja rozumiem wszystko, ale no to już jest porażka totalna. Na pewno trzeba przyznać, że Marcin Najman będzie miał lekką przewagę, mianowicie będzie to walka tylko i wyłącznie w boksie, więc tutaj może coś zdziałać. Dodatkowo będą małe rękawice, no niewątpliwie siła ciosu będzie po stronie Najmana, bo jednak tego się nie zapomina, więc wydaje mi się, że tutaj może być lekka przewaga na korzyść właśnie Marcina Najmana, więc tutaj myślę, że Najman może pokonać Don Kasjo, nawet powinien pokonać Don Kasjo. W przypadku gdyby nie pokonał, no to byłaby naprawdę tragedia. Na koniec jeszcze kilka słów na temat ostatniej gali Genesis. Powiem tylko o jednym pojedynku, czyli właśnie Marcina Różalskiego z Barnettem. Powiem szczerze, bardzo fajny pojedynek. Szkoda trochę Marcina Różalskiego, ponieważ no, fajny człowiek, fajny zawodnik, prezentujący dobry poziom sportowy, no ale tutaj tak naprawdę Barnett był nie do zatrzymania i Marcin nie miał najmniejszych szans z Barnettem. Barnett go wypunktował w sposób fenomenalny, pokazał kunszt, klasę, nisko na nogach, luźno, uniki z wody. Tak naprawdę tutaj pokazał mega, mega charakter. A Marcin widać, że już na nogach nie jest to samo, że już nie czuje tego dystansu. Marcin nigdy nie był jakimś super takim bokserem i widać było to w tej walce. No, Barnett, chapeau bas, Marcin, mega szacunek, charakter. Fajnie by było jeszcze zobaczyć w klatce Marcina, ale nie wiem, czy to jeszcze nastąpi. Natomiast liczę, że Barnett dostanie kolejną walkę. Ciekawe z kim i myślę, że może być ciekawie. Także fajna gala, fajna walka, ogólnie rzecz biorąc. Wszystkie walki były dość, dość sensowne, natomiast no ta mi tak najbardziej jednak utkwiła w pamięci. Oczywiście nie ujmując innym, absolutnie, natomiast no, na tą walkę najbardziej czekałem. Co do gali Fame MMA, czekamy bardzo na tą galę.
No i cóż, no Fame MMA to nie jest taka właśnie stricte sportowa gala, bardziej właśnie bazująca na emocjach. Szkoda, bo jednak uważam, że ci zawodnicy powinni prezentować jakiś poziom sportowy. No a tacy zawodnicy jak Dubiel, no nie ukrywajmy, no bardzo fajny chłopak, ale o sporcie nie mający zero pojęcia. Jeszcze jest kilku takich, którzy naprawdę o tym sporcie nie mają zielonego pojęcia, gdzieś wychodzą. Sam Fame to nie wszystko. Wydaje mi się, że powinno się szanować tą klatkę, szanować ten sport i jednak walczyć trochę inaczej i przygotowywać się do tych walk, jeżeli za to macie płacone, a nie tylko świrować. I tyle. Tak właśnie uważam. Dzięki wielkie za oglądanie. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam, udanego dnia i do usłyszenia. Boom. Na razie.